1. Elo, elo widzowie, z tej strony Pro Gamer, a dziś jest dziewiąty dzień otwierania kalendarza adwentowego z LEGO Star Wars. Pytanie, co się kryje w dziewiątym okienku. Otwieramy, otwieramy i dzisiaj mamy skrzyneczkę. Dobra, ja to otworzyłem. Tak, damy torsik, damy nóżki, wkładamy nogę. I skrzynia się prezentuje w ten sposób. Dobra, to teraz wkładam. Jak się podoba Wam ten short, piszcie w komentarzach, a ja się z Wami żegnam i nara.